Witam w Klubie Zdrowego Stylu Życia. Piotr Kiewra. Dzisiaj kolejny temat z dziedziny samouzdrawiania. Powiem Ci o czymś, w co znowu trudno uwierzyć. Bo w jednym z odcinków powiedziałem Ci o tym, że ból jest lekiem. Dzisiaj Ci chciałbym powiedzieć, że tak naprawdę cierpienie jest lekiem. No dobrze, ale zanim ten temat rozwinę, chciałbym coś innego powiedzieć. Mianowicie wprowadzam do tematów samouzdrawiania wątek duchowy. Wprowadzam go celowo z tego względu, że uważam, że duchowość jest bardzo ważna, właściwie decydująca w naszym życiu. Jest też tematem, który jest bardzo różnie rozumiany i bardzo dobrze, bo duchowość jest bardzo szerokim pojęciem, ale to, co ja rozumiem poprzez duchowość, to jest to, że duchowość to nic innego jak poznanie siebie. Wniknięcie w głąb siebie i poznanie swojej prawdziwej natury. Uświadomienie sobie, kim jestem. Nie jak się nazywam, ale kim jestem naprawdę. Pod tymi wszystkimi maskami, które mnie kryją, pod sposobem myślenia ukrywa się moja prawdziwa natura. Moja prawda. Prawda o mnie. I duchowość jest to odkrywanie tej prawdy. I wprowadzam ten wątek celowo, dlatego że uważam, że ma bardzo duże znaczenie dla naszego zdrowia. Odkrycie, kim jestem, ma bardzo duże znaczenie. I teraz, by odkryć, kim jestem, dostajemy trochę z naszego wnętrza podpowiedzi, trochę sygnałów. I jednym z tych sygnałów jest cierpienie. Jest takim, może nie jednym, jest takim zespołem różnego rodzaju sygnałów, które nam mówią, które chcą coś w naszym życiu nam pokazać, uświadomić, pozwolić zrozumieć. Cierpienie się pojawia po to, by nas doprowadzić do zrozumienia. Do zrozumienia, w jaki sposób żyjemy, co robimy źle. Jest to trudna sztuka, ale możliwa. I z jednej strony podpowiada to nam własne wnętrze właśnie poprzez cierpienie, ale również podpowiadają nam to różni mistrzowie. Mistrzowie duchowi, również ci religijni, ale nie tylko.
Nie tylko. Masz na ten temat w starych pismach, masz na ten temat informacji dużo od mistrzów duchowych, szczególnie starożytnych, ale również współczesnych. Dużo informacji na ten temat, na temat cierpienia, na temat bólu, na temat harmonizowania się, na temat uświadamiania, oświecania swojej świadomości, przywracania światłości, światła wewnątrz siebie, wchodzenia na drogę światła, czyli drogę zrozumienia, drogę ku prawdzie. I właśnie taką drogą ku prawdzie jest cierpienie. Dostajemy je specjalnie po to, żebyśmy sobie pewne rzeczy uświadomili. Specjalnie też pokazuję rzekę, bo rzeka jest pewnym symbolem, jest pewną metaforą, jest metaforą naszego życia. I cierpienie, jeśli przyjmiemy tą rzekę jako metaforę, to przyjrzyjmy się teraz tej rzece. Rzeka płynie, a wraz z nią płyną różnego rodzaju przedmioty. Może teraz jest to mniej widoczne, bo rzeka jest, to jest grudzień, więc rzeka jest taka mniej żywa w dosłownym tego sensie, czy w dosłownym znaczeniu, czyli jest tu mniej życia tego organicznego. Mniej może aktywne są ryby, mniej aktywne całe środowisko tej rzeki, czyli bakterie, rośliny, które w tej rzece żyją. W związku z tym mniej się też w niej znajduje różnych rzeczy, które z nią płyną. I być może teraz tego nie widać, ale wyobraźmy sobie, ja za chwilę wrzucę jakiś patyk, żeby to było dobrze widoczne. Skąd go wziąć? Poszukam. Coś wrzucimy do wody, żeby było widać, że rzeka płynie. A po co miałbym Ci to pokazywać? Nie wiem, czy nie utoną te patyki. Po to, żeby Ci coś uświadomić. No zobacz. Wrzuciłem do rzeki patyk. Jest widoczny. Płynie. I zobacz, co on robi. Ten patyk się poddał. Nie walczy. Być może coś go zatrzyma. Jest tutaj mnóstwo przeszkód na rzece. Ale on sam nie walczy. Poddał się rzece. I tak jest I tak jest właśnie w przyrodzie. Rośliny, zwierzęta poddały się życiu, poddały się biegowi rzeczy, poddały się tej rzece życia. Płyną, płyną z nurtem, nie przeciwstawiają się, nie marnują energii. Natomiast my jako ludzie tej energii marnujemy mnóstwo na przeciwstawianie się życiu, na walkę. Zostaliśmy ukształtowani w ten sposób, że musimy sobie coś wywalczyć w życiu, że musimy kogoś pokonać, kogoś zniszczyć, komuś coś zabrać. Musimy stać się lepsi od siebie, lepsi od innych. I rzadko kiedy akceptujemy siebie takimi, jakimi jesteśmy. A to kosztuje, to jest kosztowne. Ten brak akceptacji jest właśnie cierpieniem, bo z tego powodu cierpimy. Widzimy, że ponieważ jesteśmy przekonani, że musimy być od kogoś lepsi, musimy być piękniejsi, bardziej zasobni, musimy mieć więcej w życiu, więc o to wszystko walczymy. I to powoduje, że przeżywamy stres, przeżywamy tą w sobie walkę, a jednocześnie przeciwstawiamy się często życiu, nurtowi życia. Robimy coś wbrew innym ludziom, wbrew sobie, przybieramy jakąś maskę, by zagrać kogoś, kim nie jesteśmy, po to, żeby coś wywalczyć, a później mamy wyrzuty sumienia, a później mamy zmartwienia, a później przeżywamy jakąś karę, którą sami sobie wymierzyliśmy, ewentualnie ktoś nam ją wymierzył. I to jest właśnie to cierpienie. I ta metafora rzeki jest piękną metaforą. Ona pokazuje, że to, co z nią płynie, to, co się poddaje nurtowi rzeki, jest zdrowe, zharmonizowane z życiem. Zostaliśmy stworzeni tacy, jacy jesteśmy, w jakimś konkretnym celu. Właśnie tacy mamy być. Jak mamy jako my, jako ja, jako ty, jakąś misję do spełnienia, ale dokładnie tą misję masz pełnić ty jako ty, a nie ty jako ktoś inny, jako jakaś ulepszona wersja, jakaś wersja udająca kogoś innego, jakaś wersja udająca, nie wiem, Arnolda Schwarzeneggera lub Madonnę, lub Marilyn Monroe, lub jakiegoś prezydenta. Nie, ty masz być sobą. I w momencie, gdy to zaakceptujesz, że masz być taki, jaki jesteś. Być może jesteś brzydki, ale masz być brzydki. Być może masz nie mieć rąk i nóg, tak jak nie ma Nick Vujicic. Ale zobacz, że on ma do spełnienia jakąś misję. Jako człowiek bez rąk i bez nóg.
Ma do spełnienia jakąś misję. Zawsze twierdziłem, że ludzie, którzy są piękni, wcale nie mają przywilejów w życiu, a wręcz jest im trudniej. Dlatego, że są często oceniani poprzez pryzmat swojej urody, a nie faktycznej wartości tego, co tkwi w głębi człowieka. I stąd mnóstwo cierpień na świecie. I również mnóstwo cierpień. Ale te cierpienie zadajemy sobie sami. Ono wynika z tego, że nasz umysł cały czas się czemuś przeciwstawia. Cały czas nas do czegoś goni. Cały czas nam podsuwa nowe pragnienia, nowe cele i cały czas nam wmawia, że powinniśmy się stać inni niż jesteśmy. A jeżeli się już staniemy tacy, jakimi nas nasz własny umysł wymyślił, to się okazuje, że znowu coś jest nie tak, znowu nie jesteśmy szczęśliwi. I znowu potrzebujemy jakiejś kolejnej zmiany. I znowu nas pcha w drogę. I mówi nam, że to właśnie droga jest celem, a nie to, co się znajduje u kresu. A okazuje się, że celem jest bycie. W ogóle bycie, a nie bycie w drodze, czy osiąganie jakichś konkretnych celów, czy zmian. My jesteśmy ukształtowani tak, jak powinniśmy. Oj, może nagadałem dzisiaj rzeczy trudnych do zaakceptowania i do zrozumienia, ale według mnie jedną z najbardziej skutecznych metod samouzdrawiania, tego mentalnego, duchowego, uczuciowego, emocjonalnego jest zaakceptowanie siebie, pokochanie siebie takim, jakim jesteśmy. I sam fakt zaakceptowania, pokochania siebie powoduje, że z naszego życia znika wiele cierpień, znika ból. Cierpienie jest więc wskazówką, jest więc czymś, co nas powinno naprowadzać na właściwą ścieżkę. Specjalnie do naszego życia jest wprowadzane po to, żebyśmy coś zrozumieli, że idziemy w złą stronę, że nasz umysł nami zawładnął i wymusza na nas rzeczy, które są dla nas niezbyt korzystne albo wręcz niekorzystne. Tym jest właśnie cierpienie. Jest wskazówką. Problemy są na naszej drodze po to, byśmy się rozwijali, po to, byśmy zaczęli rozumieć.
Po to, by nas doprowadzić do zrozumienia. A w końcu zrozumienie nas doprowadzi do zharmonizowania się naszego umysłu z ciałem i naszym duchem. A człowiek zharmonizowany jest również zdrowy fizycznie, albo przynajmniej zdrowszy. Więc to zharmonizowanie, to zrozumienie, czym jest cierpienie, jest bardzo ważne dla naszego zdrowia. I uważam, że jest to jeden ze sposobów samouzdrawiania, czyli zaakceptowanie siebie jest jednym ze sposobów samouzdrawiania. Najpierw mentalnego, duchowego, a później również zdrowia fizycznego. To tyle. Więc stań się jak ten przedmiot płynący w rzece, który nie walczy i nie walcz. Przestań być wojownikiem, bo to do niczego dobrego nie prowadzi. Poddaj się biegowi życia. Zaakceptuj siebie. Zaakceptuj, że życie jest takie, jakie jest i że wiele rzeczy się w nim będzie wydarzało, wydarzyło się i wydarza, dlatego, że tak ma być. Dlatego, że mają cię te wydarzenia czegoś nauczyć, pozwolić ci coś zrozumieć. I to powinieneś zaakceptować. Więc rzeka jest piękną metaforą. Rzeka jest wspaniałą metaforą. Rzeka uczy życia, bo rzeka jest życiem. Poddaj się. Z mniej energii stracisz. W ogóle być może jej nie stracisz. I płyń z rzeką życia. Co oznacza również zaakceptuj siebie w pełni. A to cię uzdrowi. Z klubu Zdrowego Stylu Życia o samouzdrawianiu, akceptacji, o cierpieniu mówił Piotr Kiewra. Hej!